Cześć, witam ponownie na moim kanale, ja jestem Lotta, a to jest pierwszy odcinek serii The Sims cztery Room Challenge, czyli wyzwanie, bo uwielbiam wyzwania. Wyzwanie, w którym grając jednym, jednym simem w kwadracie lub nie, o łącznej powierzchni czterdziestu sześciu, nie, sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu czterech kratek, czyli przykładowo kwadrat osiem na osiem, musimy zrobić wyzwanie pod tytułem Pani lub Pan na włoście. I w tym momencie poznajecie naszą Charlotte, Charlotte Smith, która właśnie wylądowała w takim kwadracie, który sama zbudowałam, bo jestem wspaniałym budowniczym i ekstra wszystko robię. Także to jest nasz super ekstra kwadrat i trochę nie przemyślałam niektórych rzeczy, bo wydałam wszystkie pieniądze, więc będę miała trochę przekichane. Ale to nic, słuchajcie, im trudniejszy challenge, tym lepiej dla nas. Mam nadzieję, że nie będzie trwać zbyt długo. Także dzień dobry, to jest nasz dom, zamknięty dom. Czy mam dźwięki z gry? Mam, Boże. Przed chwilą chciałam zacząć nagrywać, najpierw mi nie działa mikrofon, bo coś tam rozkręcałam ostatnio. Później mi nie chciał działać dźwięk z gry, mimo że działał przed chwilą, a teraz wszystko działa, więc o dziwo mam nadzieję, że wszystko dojdzie do konsensusu i mi się przy okazji kamera nie wyłączy, bo jeszcze tego brakowało, żeby coś mi się z kamerą dzisiaj stało, tak. Także okej. Charlotte. Charlotte ma cechy paranoiczka, zapaleniec, geniusz i żyłka handlowa. Naszym zadaniem jest w- zrobienie pani na włościach i to ma. Posiada, posiadaj dom wart sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, posiadaj piętnaście dzieł sztuki, posiadaj dom wart sto tysięcy dolarów i wydaj pięć tysięcy na kształtowanie terenu, posiadaj dom wart dwieście tysięcy dolarów, w sensie simoleonów oczywiście, posiadaj trzydzieści okien. Ups. Yy, posiadaj dom wart trzysta pięćdziesiąt simoleonów i kup dwadzieścia kolumn. I teoretycznie to nie jest trudne, to nie jest trudne. Tylko kwestia tego, że mamy ograniczoną ilość miejsca, ale co najważniejsze, możemy budować poza obrębem naszego mieszkanka, mieszkanka, więc <laughs> podejrzewam, że tutaj wokół będzie pełno ścian i pełno okien i pełno, pełno wszystkiego, co podniesie mi standard życia w tym domu. Jesteśmy uwięzieni, nie możemy z nikim rozmawiać, musimy jakoś sobie radzić w tym naszym smutnym, <laughs> smutnym, Boże, smutnym, smutnym świecie. Zostało mi dwadzieścia jeden simoleonów na sam koniec, więc w tym momencie, powiem Wam szczerze, mam zagwozdkę, bo nie mogę narysować ani jednego obrazu. Mogę zacząć programowanie, ale to też będzie problem. Więc tak myślę, że trochę przesadziłam z tym światłem yy, i może sprzedam jedną lampę na poczet kilku simoleonów i może zaczniemy, zaczniemy, zaczniemy po prostu od jakiegoś małego, klasycznego obrazu. Najpierw pójdziemy trochę w malowanie. Jak się odbijemy kasą, pójdziemy troszeczkę w programowanie w międzyczasie, tak myślę. Jak nam się uda, to kupimy jeszcze kilka, o właśnie ten telewizor tak trochę na boku. Kupimy kilka, może niewiele, ale chociaż z dwie Z dwa rozsadniki, w sensie takie doniczki. Tam też sobie będziemy jakieś przyprawy. Przyprawy robić? Jak posiadaj, jak posiadaj jedno dzieło sztuki? Przecież ja nie mam żadnego obrazu. Chyba. Może po co ja to przełączałam? Przecież ja nie mam żadnego obrazu. Nigdzie. Wow. Nie wiem, jakim cudem mam jedno z pięciu dzieł, dzieł sztuki. Z piętnastu? Ale spoko. Nie cheatowałam w każdym razie. Jeżeli to jest dzieło sztuki, to yy, gratuluję. <laughs> Gratuluję, moja droga, gratuluję. Yy, ogólnie chodzi o to, żeby jak najszybciej ukończyć ten challenge, ponieważ za jakieś tam punkty są... Yy, znaczy, im mniej dni wygramy, tym większą mamy punktację. Ja tych punktacji tak naprawdę nie będę liczyć, bo chodzi tylko o zabawę. Ale yy, podobno można sobie zmieniać, znaczy teoretycznie nawet nie trzeba zaczynać od pani na włościach, bo można ustawić sobie najpierw jedzenie i zrobić e, całą wirtuozkę, dopóki możemy oczywiście, bo nie możemy się wydostać, więc w momencie, kiedy mamy osiągnąć czwarty poziom kariery kulinarnej, to w tym momencie powinniśmy teoretycznie przestać. Zdobądź srebro. No dobra, załóżmy, że możemy zrobić. E, I za dwa powinniśmy dostać po pięć punktów, ale ja już tak od razu idę na panią na włościach, bo ja lubię hardcore. I zastanawiałam się, naprawdę bardzo długo zastanawiałam się, co zrobić, co zrobić ze śmieciami, które będziemy produkować. I stwierdziłam, że najlepszym rozwiązaniem będzie kupno tego, tego kosza, które nie trzeba opróżniać, a dostajemy za to dziesięć symolonów, jak coś do niego wrócimy, więc hej, to takie delikatne, delikatna pomoc. Może nie zawsze będziemy z tego korzystać, ale zawsze, zawsze to dziesięć symolonów do przodu. I mamy kom- komitet powitalny, którego niestety nie mam jak przyjąć, bo hmm, jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, <laughs> nie ma drzwi, więc nie wejdą. Ile mam okien? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam jedenaście okien, więc jeszcze będę musiała gdzieś dobudować parę okien, albo po prostu wszystko porozwalać na ścianach. Ale to spokojnie, spokojnie. Mamy kolejny obraz. Czyli co, coś już zarabiamy. Słuchajcie, coś już zarabiamy. E, może w, nie, mały. Małe róbmy, bo są tanie, niewiele zarabiamy w tym momencie, ale jak zdobędziemy wyższy poziom umiejętności malowania, to wtedy będzie lepiej. Też tak myślę. Zastanawiam się, czy ja nie mam przypadkiem... Hm. Nie wiem, czy nie była przypadkiem przybliżona. Sprzedaj. O, czterdzieści osiem zarobiliśmy. Super, super. W każdym razie zbyt wielu chyba punktów nie zdobyliśmy. Dwa i pół. Zabawa nie będzie problemem, ok? Bo będziemy mogli sobie grać na komputerze. Najgorsze, słuchajcie, najgorsze w tym momencie będzie co? Najgorsze będzie towarzystwo, ale będziemy korzystać z jakichś tam czatów ewentualnie. Naprawdę, oglądasz telewizję. Znaczy kwestia jest tego nawet taka, że w tym momencie nie ma żadnej, ale to autentycznie żadnej, żadnej Nie mam żadnej skrzynki na listy, bo mi się usunęła podczas <laughs> przesuwania parceli i zastanawiam się, czy nadal będą przychodzić, przychodzić rachunki, ale pewnie tak, więc będziemy je opłacać przez, przez, yy, przez komputer. Także spoko. Wszystko w swoim czasie. Aktualnie musimy trochę tych punkciorów wbić i trochę hajsu, bo czego mi brakowało? Nie pamiętam, czegoś mi brakowało, ale już nie pamiętam. Dobrze, le- Uuu, możemy już kolejny. Dobra, lećmy po prostu w te zwykłe, klasyczne obrazy, żeby nam to jakoś szło. Yy, I jeżeli ktoś jeszcze to ogląda, <laughs> stwierdziłam, że będą cztery filmy tygodniowo. W poniedziałek będzie wideo oglądające, w środę będzie room challenge, czyli to, co właśnie teraz oglądacie. Sprzedaj kolekcjonerowi kolejne, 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 moja droga, kolejne. Ok, i jeszcze jeden klasyczny duży tym razem. W piątek będzie wideo oglądające i w niedzielę będzie inna seria. Ale że jeszcze Wam nie powiem, to Wam nie powiem, co to będzie za seria, ale też będzie seria. I będę się starała takiego systemu trzymać i niech tak pozostanie na wieki wieków. Ma a ja amen, dopóki któraś seria się nie skończy. Także tak, który mamy już poziom? Jak tam Ci w ogóle idzie, moja droga? Czwara, prawie czwarty poziom, świetnie. W ogóle moglibyście mi napisać, jak Wam się podoba to mieszkanie. Bo robiłam je tak na odwal się trochę, w miarę na szybko, jak najszybciej potrafiłam, bo mnie strasznie głowa bolała, jak to robiłam. I no w sumie powiem Wam, że sama ustawiłam rozłożenie pokoi, więc hardcore. Słuchajcie, nigdy nie budowałam domów, bo nie potrafię budować domów. Potrafię je, załóżmy, że potrafię. Potrafię je meblować, zdobić, szykować, ale nie budować. To jest największa zmora. Dajcie mi dom gotowy, to go umebluję, ale dajcie mi pustą działkę, to nie zrobi nic. Więc to, co zrobiłam teraz, to jest naprawdę coś ekstra. I niech tak pozostanie. Uuu. Czyżbyśmy zaczęli naprawdę zarabiać pieniążki? Pieniążki? No tak, tylko my tutaj gadu gadu. Czwarty poziom. A zaraz trzeba będzie się zająć simem, bo jak widzicie, już tutaj spadają nam punkciory szczęścia, w sensie. W sensie pęcherz, higiena, zabawa, jedzenie. O Jezu, jedzenie będzie najgorsze. No, dajesz. I machniemy sobie może jeszcze mały. Czy jej to zbyt szybko nie idzie? W sensie te punkty. Znaczy żadnych modów nie mam zainstalowanych, ok? Nie mam żadnych modów, więc niczym sobie nie pomagam. sto procent free game. Lose game. Fafara fafą. Dobrze, sprzedaj w takim razie to maleństwo. Idź sobie skorzystaj. Kupimy, kupimy.
Gotujemy jakieś jedzenie. I właśnie chciałabym e, jakąś przyprawę, znaczy może nie tyle co przyprawę, ale jakieś warzywo mieć, bo to zawsze obniża, obniża e, hajs za jedzenie. Więc jakbyśmy teraz mieli cebulę, to byśmy zapłacili o wiele mniej za, za to, co gotujemy. Mhm. Promaniak Simów się odzywa we mnie. I najlepsze jest to, że u mnie za oknem w tym momencie naprawdę napiernicza deszcz i napiernicza wiatr, ale ja się nie boję. O! Zniknęło mi. Jednak nie mam jednego dzieła sztuki. Hmm, smuteczek. Smuteczek. Dobrze, czy ty jesz? A czy ty mogłabyś na przykład oglądać kanał komediowy tak przy okazji? Tak przy okazji, moja droga, nie to, że ja się czepiała, ale tak przy okazji jakbyś obejrzała, zawsze by to towarzystwo trochę do góry poszło. Boże, niby pierwszy dzień minął. No, wiedziałam, że tak będzie. Niby ile? dziesięć symulonów, dobra. Niby, niby jeden pierwszy dzień minął, ale no niewiele nam się udało zrobić. I to będzie ciężkie do momentu, aż ona nie zacznie malować naprawdę super ekstra obrazów. I wydaje mi się, że nawet na tych super ekstra obrazach powinniśmy nawet dać sobie radę, ale żeby nie było, że ja tutaj próbuję kłamczyć czy coś, to może ja sobie od razu tutaj jedną... Hmm. Zastanawiam się, czy ona dojdzie później do tego. Co my tutaj możemy? Koci miętkę, kwiaty, owoce, zioła, warzywa. Może jedną do warzyw. I otwórz paczkę. Co mamy ciekawego? To sobie zasadzimy. Hmm, marchewka, pietrusz, Boże. Grzyb, papryka i marchewka. To może papryczkę i marchewkę. I dajesz. Zasiej. Zasiej. Już chyba się naoglądałaś troszkę, co? Wystarczy. Aha. To żeś się... To żeś mi, moja droga, pomogła. Masakra, masakra. No, no i co, nie zasiejesz tego? Nie zasiejesz? Zasiej. Ale podlać nie mogę, bo nie potrzebuję. Okej. To machniemy sobie jeszcze jakiś klasyczny duży, tak na odchodnego, co? Na taki dobry, dobry wieczór. Przed zaśnięciem. Ale powiem Wam, że naprawdę bardzo szybko lecą jej czas na malowanie tych obrazów. Ona, nie wiem, czy ona jest jakąś naprawdę duszą artysty, która tak szybko maluje te obrazy? Znaczy, biorąc pod uwagę, jak te obrazy wyglądają, to podejrzewam, że mm, nie dziwię się, dlaczego tak szybko. No ale, no ale, no ale. Machniemy jeszcze ten obrazik, co? Machniemy. Dawaj, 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 bo trzeba iść spać, moja droga. A gdzieś to jeszcze powinnam zrobić automatyczne przełączenie. Też to jest jakieś rozwiązanie. Czy to jest dzieło sztuki? Nie, to jest normalne. Ha, nie wiem. To ja może sobie tego nie sprzedam.
Tylko ja to sobie powieszę. Tak, na wszelki wypadek, jakby to naprawdę miało się liczyć jako dzieło sztuki. E, kładę ją spać i widzimy się z samego rana. Okej, księżniczko, może wystarczy już tego spania, co? Mamy tyle rzeczy do zrobienia, a ona sobie po prostu, po prostu śpi. Pff, też bym tak chciała spać do siódmej trzydzieści. Boże, ile ja bym dała, żeby wyspać się chociaż jednego dnia do siódmej trzydzieści. Chociaż jeden dzień w życiu. To byłby najwspanialszy dzień w moim życiu, gdybym mogła po-, pospać do siódmej trzydzieści. Ale nie. Codziennie budzik piąta pięćdziesiąt pięć. Nieważne, czy to poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota czy niedziela. No ale, wiecie, dorosłe życie. Uuu, introwertyk, introwertyk. Dobrze, machniemy sobie jakoś tutaj śniadanko z wczorajszego obiadku, żebyśmy nie przepłacali, wiecie, za jedzenie, no bo to nie o to chodzi, żeby przepłacać za jedzenie, ale mamy czterysta sześćdziesiąt jeden simoleonów, a zaczynaliśmy z dwudziestoma jednema? Tak mi się coś kojarzy. W ogóle, pff, co to jest? Znaczy inaczej, to jest kominek. Aha, to jest sztuczna fasada kominkowa. Okej, dobra. To ja poczekam, aż mi będzie stać na zwykły kominek i wtedy, i wtedy kupimy normalny kominek. Ja myślałam, że to jest prawdziwy kominek, bo sobie nie przeczytałam, nie doczytałam. No ale jeżeli to nie jest kominek, no to smutno, bo myślałam, że uda mi się, słuchajcie, że uda mi się tutaj zrobić taką rzecz, że będę miała ciepło zimą od kominka. Bo tak naprawdę to pomieszczenie jest jednym pomieszczeniem, więc miałaby ciepło i w salonie, gdzie pracuję, i w sypialni, gdzie, gdzie sobie śpi. Ewentualnie w łazience i w kuchni, ale tam nie przybywa zbyt dużo czasu, więc <laughs> hello. Po co na przykład, po co, po co? No po co? No po nic, po nic, po prostu po nic. Okej, moja droga, długo? Bo wiesz, chciałabym w tym odcinku zyskać przynajmniej tysiąc simoleonów, być tysiąc simoleonów do przodu. Klasyczny obraz duszy. Widzę, że już ten szósty, piąty. Piąty poziom daje nam odrobinę tego wszystkiego, że, że te obrazy są bardziej wartościowe. I przy okazji ja też czuję się bardziej wartościowo. Tak. Moja kochana Simeczka, moja kochana Charlotte. <laughs> Ta, nie ma to jak nazwać Sima sobą. Czy to już jest autokochanie? Mam nadzieję, że nie. Okej, dwieście sześćdziesiąt dwa. To może abstrakcję machnijmy średnią. I wypadałoby zacząć zajmować się też czymś innym, tylko że kurde, to malowanie jest na tyle fajne yy, i tak dobrze prosperujące, tak szybko można cokolwiek zarobić, że no kurde, szkoda z tego rezygnować na, na poczet jakichś innych. Tutaj wiecie, mhm, surrealistyczny duży machniemy. Ej, zbliżamy się do tysiąca, zbliżamy się naprawdę do tysiąca i ja jestem z tego powodu naprawdę dumna i szczęśliwa, żeby nie było. Więc myślę, że na pierwszy tysiąc O, to jeszcze nie wiem, co zrobimy, ale na pewno coś zrobimy. Nie wiem, Charlotte pójdzie zatańczyć na róże, czy, czy coś ten design. Albo rozpalimy ten niewidoczny ogień w jej sercu. <gasps> tysiąc pięćdziesiąt sześć smolonów, Boże, jestem bogata. Ale jeszcze nie na tyle bogata, żeby, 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 ojejku, pięćdziesiąt tysięcy. Co ja mogę zrobić? O! Wiem, mam pomysł. Zrobimy tak, że jak będziemy mieli dziesięć tysięcy, czy chociażby pięć, czy dziesięć, nie no, z osiem tysięcy. Jak będziemy mieli osiem tysięcy, to odrestaurujemy łazienkę. I jak odrestaurujemy łazienkę, to zawsze wzrośnie nam poziom wartości mieszkania. I to też będzie jakieś takie, wiecie, do przodu coś. Tylko kwestia tego, że w tym momencie na razie nas na to nie stać. Więc grzecznie, moi drodzy, grzecznie czekamy, grzecznie <laughs> malujemy te obrazy. Dlaczego ty jesteś smutna? Aha, bo niski, niski, niski poziom. Hmm. Właśnie wiedziałam, że to będzie problem. Yy, nie mogłam dać jej samotniczki, bo to by było zbyt duże u, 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 u co? Myśląca Lotta. Ułatwienie. A few moments later. Ułatwienie. <laughs> Byłoby to zbyt duże ułatwienie, więc no, musiałam dać jej jakieś takie inne dziwne cechy. No i padło na paranoiczkę. O, mam dwa. Nie, to nie sprzedawaj, poczekaj. Bo nie wiem, jakim cudem mam dwa, ale skoro to jest liczone jako drugie, to też sobie powiesimy. Później posprzedaję, bo te obrazy mi się będą liczyły tutaj do tego, dopóki, dopóki jest to potrzebne. Więc później sobie je posprzedaję, ale klasyczny duży. I straciłam wątek. Autentycznie straciłam wątek. Wiem, że o czymś mówiłam, ale straciłam wątek i zapomniałam. I teraz spróbuję sobie przypomnieć, ale kiepsko to idzie, więc się podrapę po nosie. A, dobra, wiem, mówiłam o towarzystwie. Więc się zastanawiam, w jaki sposób jej to towarzystwo, wiecie, wrzucić na wyższy poziom. I cały czas się nad tym zastanawiam. Yy, może serwisy społecznościowe nie. Ale... Społeczne. O, społeczne. Dobra, to będziemy sobie na społecznych rozmawiać. Zaraz spróbujemy, czy to w jakiś sposób nam będzie... Tak, trzecie, super. To trzecie ja bym też chciała sobie tutaj, wiecie, gdzieś powiesić. O, zaraz zacznie mi brakować miejsca, ale okej. Spróbujemy porozmawiać. Rozmawiać, społeczne, rozmawiaj. Czy to mi wrzuci towarzystwo na wyższy poziom? Mam nadzieję. Więc tak, coś tam idzie. Może niewiele, może nie tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale, ale idzie. I to jest najważniejsze, więc na razie to sobie zostawię, bo to przez noc i tak mi spadnie na tragiczny poziom. Wolę w tym momencie dać jej lepszy siusiu.
Najeść ją, chociaż może niekoniecznie. Nie, najeść ją i, i przede wszystkim zabawę wrzucić, bo towarzystwo jej przez noc spadnie. Ja o tym wiem i wy o tym wiecie, więc towarzystwo zostawimy na jutro. Dzisiaj są najważniejsze te potrzeby, które mamy w tym momencie do zrealizowania. Wiem, jakby był lepszy telewizor, to szybciej by zabawa szła do przodu. Ale zaraz sobie dobijemy to grami komputerowymi. Więc y, kariera, graj w grę Blick Block. Naprawdę posprzątałaś? Dobra, posprzątała. I położymy ją spać i tak, tak, to na dzisiaj będzie tyle. Także mam nadzieję, że cały koncept tego, tej serii Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. Ja czekam na jakieś komentarze, które mogłyby pomóc nam w dalszej egzystencji w tym miejscu. Tymczasem się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego odcinka i cześć!